Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was piwo z browaru Bojanowo. Jest to nowość. Piwo będzie od jutra, czyli od 29 lipca w sprzedaży w Lidlu za 5,99. Natomiast ja te piwa otrzymałem w prezencie przedpremierowo od browaru Bojanowo, także dzisiaj spróbujemy. No ale cóż to jest za piwo, zapytacie? Jest to Bojan Triple IPA. Piwo jubileuszowe tak w ogóle, 140 lat browaru Bojanowo, także wszystkiego najlepszego dla browaru.
O, zabawa, zabawa. O, do rana, do rana.
I dziękuję za paczkę tak w ogóle i pozdrawiam serdecznie. Natomiast przeczytajmy już skład i parametry. A więc parametry: ekstrakt 22, alkohol 9. I tutaj mamy składniki: woda, słód jęczmienny, słód pilzneński, słód pszeniczny, płatki pszenne, płatki owsiane, chmiele Marynka, Lubelski, Enigma, Amarillo, Galaxy, Mozaik, Topaz, no i drożdże, czyli potężna dawka chmieli, także bardzo dobrze, zapowiada się ciekawie. No i data ważności 15 lipiec 2022. Jak coś, to jest to samo piwo, druga butelka po prostu, także postawiłem, żeby jedna sobie stała tak statycznie, natomiast jedną spróbujemy w tej chwili. Także otwieram. Syknęło, nie podniosło się. Kapsel firmowy browaru Bojanowo. W ogóle sorry, jeżeli dzisiaj mówię troszeczkę za głośno, ale niestety mam zatkane ucho, także odczuwam pewien dyskomfort, ale mam nadzieję, że poziom mojego głosu będzie ok. Także przelewamy piwo do szkła. No i zobaczymy, jak to Triple IPA browarowi Bojanowo wyszło. Tyle wystarczy. Piwo zmętnione, barwa jasne złoto. Piana taka średnio obfita, głównie drobno i średnio pęcherzykowa. Wąchamy. No, powiem Wam, że tutaj potężna chmielowość w aromacie. Cytrusy, nafta, trochę żółtych owoców. Słodko-kwaśne tropiki, chociaż bardziej słodkie niż kwaśne. Melon, taka brzoskwinia, może gdzieś nawet minimalny banan w tle. Lekka kwiatowość, także feria zapachów i aromatów jak najbardziej tutaj wyczuwalna. Zapowiada się bardzo obiecująco. Zobaczymy jak w smaku, a przede wszystkim czy będzie goryczka. Mam nadzieję, że tak. Także wasze zdrowie i zdrowie browaru Bojanowo. No i jest.
Jest goryczka, taka no średnia bym nawet powiedział, owocowa, taka grejpfrutowo, tropikalna, gdzieś te takie bardziej gorzkie tropiki, bardzo przyjemna. Krótka, aczkolwiek jest dość intensywna, niezalegająca, przyjemna. W piwie jest sporo wytrawności, ale jest też sporo w nim słodyczy. Bardzo, bardzo dużo takich słodko-kwaśnych tropików w smaku, chociaż tutaj cytrusy grają pierwsze skrzypce. Cytrusy, nafta, właśnie taka kwiatowość, słodko-kwaśne tropiki, sporo takich owoców pestkowych w smaku. Właśnie jest taka gorycz, taka troszeczkę pestkowa tutaj bym powiedział. Właśnie ta goryczka jest taka cytrusowo-tropikalna, ale bardziej te takie tropiki pestkowe, bardziej takie gorzkawe tropiki. Także tak bym tą goryczkę opisał. No natomiast smak bardzo przyjemny, bardzo bogaty. Co my tutaj jeszcze mamy? Troszeczkę melona, troszeczkę mandarynki, pomarańczy gdzieś tutaj się pojawia. Banana już jako takiego nie czuję, tak jak to było w aromacie, ale dalej jest przyjemnie, dalej jest owocowo. Myślę, że tutaj też troszeczkę taka brzoskwinia, nektarynka się przebija. Trochę owoców białych, także no spoko piwo. Spoko piwo, jest goryczka, może nie jest takie bardzo wytrawne, ale profil zdecydowanie przesunięty w stronę wytrawności, chociaż słodyczy, właśnie tych takich tropików też jest tutaj w tym piwie sporo. Natomiast jest to całkiem fajne piwo moim zdaniem. Także tutaj zupełnie praktycznie nie mam zastrzeżeń. No może minimalnie wytrawniejsze by mogło być,
A pan jesteś menda świnia.
ale fajna goryczka, także jestem zadowolony z tego piwa ogólnie. Także jeżeli będziecie widzieli Triple IPA z browaru Bojanowo na półkach w swoim Lidlu, to myślę, że możecie brać to piwo bez żadnych obawień. Także ode mnie to by było na tyle. Jeżeli skosztujecie tego piwa, oczywiście dzielcie się w komentarzach swoimi opiniami. Natomiast ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.